Cześć kochani, witajcie na kanale Promocje Czas. Dziś mam dla Was coś wyjątkowego, najświeższe promocje w Biedronce. Jeśli lubicie oszczędzać i polować na najlepsze okazje, to ten film jest właśnie dla Was. Przejrzałem całą gazetkę, sprawdziłem ceny i wybrałem najciekawsze produkty, które naprawdę warto kupić. Będzie trochę spożywki, artykułów do domu, a nawet kilka niespodzianek. Zanim zaczniemy, koniecznie zostańcie do końca, bo mam dla Was kilka ukrytych hitów, których nie możecie przegapić. I teraz ważna sprawa, 95% osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybuje kanału. Jeśli podoba Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z promocjami w Biedronce i innych marketach, to kliknij czerwony przycisk subskrypcji i włącz dzwoneczek. To nic nie kosztuje, a dla mnie to ogromna motywacja, by tworzyć dla Was jeszcze lepsze materiały. To co? Gotowi na najlepsze okazje? Lecimy z promocjami.
I to już wszystko na dziś. Jak Wam się podobają te promocje w Biedronce? Dajcie znać w komentarzach, co zamierzacie kupić i jakie oferty najbardziej Was zaskoczyły. Jeśli chcecie więcej filmów z najnowszymi promocjami, koniecznie zasubskrybujcie kanał i dołączcie do naszej społeczności łowców okazji. Pamiętajcie też o łapce w górę. To pomaga mi docierać do większej liczby osób. Dziękuję za wspólne zakupy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się i oszczędzajcie mądrze.